Centrum baczność! Centrum na lewo! Patrz!
Na plac wchodzą bohaterowie dzisiejszej uroczystości, pododdziały żołnierzy składających przysięgę oraz pododdziały towarzyszące.
Dzisiaj do przysięgi staje pierwszy turnus kadetów służby przygotowawczej do Narodowych Sił Rezerwowych, pełnionej w kilku okresach na potrzeby korpusu podoficerów. Wszyscy z nich to studenci wielu polskich wyższych uczelni. Mają oni za sobą pierwszy miesiąc intensywnego okresu szkolenia podstawowego. Przed nimi jeszcze 2 miesiące nie mniej intensywnego szkolenia, w czasie którego zdobywać będą wiedzę i praktyczne umiejętności żołnierskiego abecadła.
O! Przysiędze!
Wiele osób pyta mnie, ale jaki sens ma spędzenie całej wakacji i jeszcze połowy kolejnych w mundurze? Ma głęboki sens z wielu powodów. I z tych, które wymawiamy dużymi głoskami, kiedy mówimy o ojczyźnie, kiedy mówimy o państwie, kiedy mówimy o obronności, ale także z tych przyziemnych. To sposób na atrakcyjny zawód. To sposób być może na życie w mundurze.
Jest to dzień pełen pewno wzruszeń, pełen emocji, ponieważ jest to, powiedzmy sobie szczerze, najważniejszy dzień w moim życiu, ponieważ spełniają się w tym dniu moje marzenia.
Już jako małe dziecko miałem autorytet i mam nadal w postaci ojca, który jest żołnierzem zawodowym.
W przyszłości chciałabym zostać żołnierzem zawodowym. Najbardziej interesują mnie wojska pancerne.
No to jest jej marzenie.
Jest drobniutka, więc ona wszędzie wejdzie. <laughs> W czołgu się zmieści. No, ona marzy o tym, więc myślę, że marzenia się spełniają. Ślicznie wyglądała. No, jesteśmy naprawdę bardzo z niej dumni.
Po przysiędze zaczynamy szkolenia już typowo wojskowe na poligonie, szkolenia taktyczne, szkolenie ogniowe. Przed przysięgą głównie była musztra i wykłady.
Szeregowy kadet Kacper Semeniuk ma 22 lata, pochodzi z Zegrza. Jest studentem drugiego roku Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego na kierunku leśnictwo. W przyszłości chciałby zostać oficerem zawodowym w Wojsku Polskim.
Jestem bardzo zadowolona, bardzo dumna z syna. Cieszę się, że wybrał taką drogę. Tym bardziej, że jego ojciec jest oficerem Wojska Polskiego, który kończył akurat szkołę oficerską w Zegrzu.
Przez kilka miesięcy w wojsku nauczysz się tego, co ci się przyda na całe życie. Marzę o takim dniu, kiedy zmieni się ustawa o policji, o Straży Granicznej, o innych służbach i kiedy do tych służb będą przyjmować żołnierzy Narodowych Sił Rezerwowych lub żołnierzy przeszkolonych w ramach takich centrów jak to w Zegrzu, ponieważ to zupełnie inny kandydat, który przeszedł takie wielomiesięczne szkolenie, który poznał smak żołnierki, który zna dyscyplinę i który miał okazję przekonać się, czy to jest sens jego życia, czy nie. Ta radość przeżywania, było to widać dzisiaj po rodzicach, nadal tu przybywają tłumy, nadal przybywają nie tylko rodzice, mężowie i żony, nadal przybywają sąsiedzi, znajomi, nadal ludzie przyjeżdżają, autokary na przysięgę, tu się nic nie zmieniło. I to jest piękne, bo to jest piękna tradycja. Przyjedź mamo na przysięgę, znacie to? No to zaśpiewajcie. 3, 4. Przyjedź mamo na przysięgę. Zaproszenie wysłał szef.